One są chyba z końcówką H, wiesz? To jest H jako heavy i to może tak byłoby łatwiej dojść. Cześć i czołem moje misie kolorowe. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulatora 2. Ze mną jest Jacek,
Hello?
popularnie zwany Plackiem. I słuchajcie, gramy i jedziemy do Cagliari z Białegostoku. Taka jedna, myślę, że to jedna z dłuższych tras, jakie możemy zrobić,
Skręć w prawo. Skręć w prawo.
biorąc pod uwagę nasze dodatki, które mamy. No jeszcze teraz jest Skandynawia, o tym nie wiedzieliśmy, bo myśleliśmy, że Jacek nie ma Skandynawii, więc może na następny raz sobie jeszcze jakąś, bo to będzie jakaś trasa, wiesz, jakiś Linköping, Skandynawia do Włoch, do Cagliari. To będzie, Jacku, też bardzo długa trasa.
Zobaczymy.
I nie wiem, czy nie dłuższa od tej. Myślę, że będzie to ciekawie sprawdzić, ciekawie stestować, ale no, na razie mamy Cagliari. Dajcie mi tylko znać, że mam, nie wiem, nie przyciszyć albo coś takiego nie zrobić, zobaczymy. Póki co jest ok, ale chyba wiesz co, jak grę przeciszę. Jak staniemy na światłach czerwonych, co jeszcze jest możliwe,
Jedź prosto.
to ja sobie grę wezmę troszkę, troszkę ciszej, bo ona chyba trochę durna.
Dobra, dobra, przyjechałaś, ja stoję na czerwonym.
A, no to zaraz stanę. Przyciszę sobie grę.
Dobra, ja już ruszam.
Miałem jakąś zawieszkę gry. Dobra, chwila, moment. Cześć, Arturku. Już zaraz stoję w miejscu, ale zaraz to zmienię, zaraz będę jechał.
A ty jedziesz, czy stoisz w miejscu? Aha, no dobrze, bo myślałem, że wiesz, że pojechałaś, a samochód tylko pokazał.
Nie, nie, już jadę. Mam nadzieję, że jadę, dobra. Cześć, Arturku, dzień dobry, piąteczka. Czy mogę mieć do ciebie prośbę, Artur? Wielką prośbę? Albo małą? Także powiem ci, że teraz jadę tak z tej kabiny właśnie bez tego GPS-a i jest ciekawiej. Bo sam GPS, sama trasa jest w tej samej jakby rozdzielczości, nie? Tutaj nie ma wielkiej różnicy, ale kabina wygląda tak milej, tak mi się wydaje.
Nie wiem, ja też kiedyś tak próbowałem.
Tak właśnie sobie robiłem, jak grałem sam ostatnio i fajnie to, fajne, to chyba wczoraj czy coś. I to jest fajna sprawa w sumie. Strasznie cicho mnie znowu słychać, a teraz lepiej.
Musisz podgłośnić, Arturku. Napisz tam na Discordzie i na Facebooku w grupie Markowe Asy, jak możesz. Skopiuj link do live'a i wrzuć. Dziękuję. Jak ty mnie, Jacku, słyszysz? Dobrze, źle?
Ja ciebie słyszę dobrze.
Też mówię ciszej. Mogę tutaj sobie się przestawić trochę inaczej. O, teraz powinno być... Słucham? Chcą mnie słuchać.
No ja ciebie słyszę dobrze.
Żona mnie tutaj troluje. Ty, no było fajnie i znowu mam przycinki na tym, na live'ie. Co tu się dzieje?
Ale ci nie zlagowało tak z pół minuty temu też?
Chyba tak. Czy nie wiem, bo wtedy stałem. Będziemy obserwować. Obniżyłem sobie grafikę. Uszkodzenie naczepy 30%? Jak? Czym?
Ja w ciebie przyłoiłem, bo się zatrzymałeś.
Nie stawałem, to musiało być lagi.
No stanąłeś.
Boże, nie! Zobacz, no wiesz, nie stałem.
Ja mam uszkodzenie samochodu 1%.
Jeden, no i mam 30 naczepy. Boże. Wygrywam save'a. Wiesz, nie, dobra, będzie jeszcze gorzej to. To tylko naczepa.
Ale ci powiem, że coś cię nieraz przycina, jak mówisz.
Czyli jak to mówiła żona, to pozytyw. Nie, zacznijmy tego ETS-a znowu. O Boże. Nie da się grać. Idziemy na farmę.
Bo ja teraz znowu zdążyłem wyhamować.
Nie, to bez sensu. Ja idę na farmę w takim razie. Ale kupię, bo przecież to sprawdzałem sterowniki, mam pościągane.
Jedź prosto.
Ja wyłączam to. Już nawet chyba nie mogę tych. Nie mogę już zmienić grafiki bardziej. Obniżyć.
Ale to dopiero ci się zaczęło dziać od ilu? Od 2 czy od 3 dni, tak? Bo przedtem było wszystko ok na
Skalowanie to ma wszystko na niskie. Nie,
ETS-ie.
nie gramy w tą grę. Idziemy orać.
To ja sobie pojadę, bo u siebie nie mam tak nic do roboty.
Jeszcze dzisiaj sprawdzałem, czy nie mam żadnych sterowników, wiesz, do tego. Do wzięcia. Ale nie, nie mam nic takiego. Pa, para, pa, pa, pa. Jak nie masz co robić, Jacek, to u mnie się robota znajdzie, nie?
Coś cię trochę faktycznie przerwało.
Jak nie masz co robić, to możesz u mnie przyjść orać.
Nie, dziękuję.
W ogóle to się zepsuł tip and donation. I nie widać żadnych tych.
A ja sobie nawet kupiłem inny samochód z tym, z dwuosiową tą.
No to jedź, no.
Nie, ale mówię, ale ładunku tak tego <laughs> nie miałem, bo tego dodatku nie miałem.
A to trzeba znaleźć jakiś inny dodatek, wiesz? Po prostu już. Będzie orka, co zrobić?
Ty lubisz orać, nie?
Oczywiście.
Przecież tak i tak to będzie pracownik robił i tak.
Nie no, orka już jest skończona, teraz będę robił belę, wiesz? Muszę trochę powozić. Muszę troszkę powozić tam cysterną, bo mam ponad 100 tysięcy litrów do sprzedania mleka, cena rośnie, muszę porobić belę. Takie rzeczy.
No to coś, nie wiem, to coś nie jest, może nie no, w sumie sprawdzałem sterowniki i jednej...
Ale farma ci nie laguje, tak?
No nie, farma nie laguje, a farma ma wyższe wymagania od ETS-a. To jest najpiękniejsze. Albo coś z OBS-em, albo kwestia w ogóle internetu, tak? Nie chcę już, ja się na tym nie znam, żeby się w to bawić. Więc nawozimy pole. Wasze zdrowie. Czekajcie, coś jeszcze sprawdzę. Dobra, jest ok. Dokładnie tak, Bastek, belowanie na ETS-ie, bo mi laguje znowu ETS i olałem temat. Jacek we mnie wjechał za 36% uszkodzeń. Taki z niego kolega. Bo hamować nie umie. Jak to mówi Ciukuś, hamuluj. A on nic, a on jedzie, nie Jacek?
Ja.
I włączyłem sobie, sorry Arturo, i włączyłem sobie na komórce strumyk i wcale nie jest cicho, więc możesz przestać trollować. To i miniaturkę, tylko nie możesz zmienić miniaturki podczas live'a, nie? Trzeba by przerwać i od nowa zacząć. No chyba, że tak zrobię. Chociaż może można. Poczekajcie, zaraz sprawdzę. Czy jak wejdziemy w edycję... Nie, można miniaturkę zmienić. Aha, tylko jeszcze nie mam tej miniaturki na dysku. Dobrze, to ja skończę live'a i zaraz zacznę jeszcze raz, za sekundkę.